No conocí las escuelas, ni supe lo que es jugar. Me sacaban de la cama por la mañana temprano y al ladito de mi papá fui creciendo en el trabajo. Con mi pura habilidad me las di de carpintero, de estucador y albañil, de gasfiter y tornero. Pucha que sería bueno haber tenido instrucción, porque de todo elemento el hombre es un creador.
Chociaż wielu z nas nie akceptuje przemocy, nie brak takich, dla których jest ona jedynym środkiem. Dlatego przeciwstawić im się można jedynie przy pomocy gwałtu. Nie można pisać wierszy, gdy czołg rzyga ogniem.
Są jakieś nowiny?
Owszem, ekscelencjo.
Jakie?
Straszne.
Ipso facto.
Porwali generała.
Porwanie generała. Według Demetria Aquilero Malty.
W pierwszym rzędzie należy cały kraj zawiadomić o porwaniu. Dotyczy to nas wszystkich.
Głównie rządu, a szczególnie pana.
To sprawa wszystkich. Jego szabla jest gwarantem porządku i postępu. Jest ratunkiem republiki.
Ma pan słuszność, ekscelencjo.
Połącz mnie z ministrem obrony.
Tak, minister obrony, słucham.
Panie ministrze obrony, ekscelencja chce mówić z panem.
Tak. Dziękuję bardzo.
Ekscelencjo?
Znasz nowinę?
Jaką?
No, widzę, że nie znasz. To coś ohydnego i przerażającego.
Tak.
Coś, co zbulwersuje opinię publiczną.
O Jezus, odkryto, że prawie całe uzbrojenie za zakupione ostatnio nadaje się na złom.
Zimno, zimno.
I kurs peso spadł, bo stu admirałów podniosło kotwicę okrętu, ratuj się kto może.
Nie, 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 nie. To coś gorszego.
No płonę z niecierpliwości, no.
Dobrze, dobrze powiem już. Porwano... Porwano generała!
Niemożliwe!
Na razie trzeba pozamykać uniwersytety. Zawiesić zajęcia, wstrzymać zapisy. Zakazać wstępu profesorom i studentom, żywym czy umarłym.
Już dawno zamknięto wszystkie uniwersytety.
Co za głupota. W przyszłości będzie się je zamykać po kolei jeden za drugim. W ten sposób zawsze będzie kilka od wielkiego dzwonu.
Święta racja, ekscelencjo. Jeśli tylko pan zechce, otworzymy je na nowo.
Nie o to chodzi, przechodząc teraz do innej sprawy. Nie brak nam chyba politycznych przeciwników do załatwienia, prawda?
Ani jeden się nie ostał, ekscelencjo.
Co też pan mówi, sekretarzu? Nie powie mi pan chyba, że ja, mój rząd, nasza ojczyzna nie mamy już wrogów.
Tak właśnie jest. Nieliczni, bardzo nieliczni. Gniją w więzieniach. Inni, to znaczy większość, zginęła w nieznanych okolicznościach. Opatrzność jest z nami.
Chyba nie brak młodych wichrzycieli, mącicieli, studentów, intelektualistów i innych tym podobnych typów, co? Wszyscy są moimi wrogami, zamknąć ich!
Ci też są na wymarciu, ekscelencjo. Jedni zasilają nasze szeregi, inni znikają.
No to rusz głową, wymyśl ich. Trzeba przeczesać kraj milimetr po milimetrze, żeby znaleźć porywaczy. Zwrócimy się do kongresu o podjęcie środków nadzwyczajnych.
Nie trzeba, ekscelencjo. Pańskie słowo jest rozkazem.
A zupełnie zapomniałem. Wszystkie środki są do panów dyspozycji.
Jeżeli o mnie chodzi, w razie konieczności sięgnę do rezerw. Należy liczyć się z potrzebami narodu, musimy zorganizować helikoptery. W ostatniej akcji dwa na trzy spadły w locie. Trzeba też zakupić kilka czołgów, naboje do armat, karabiny maszynowe.
A jeżeli uprowadzono go drogą morską? Jeżeli właśnie teraz łódź uwożąca generała odbija od brzegu?
Nie zażąda pan chyba, żebyśmy wyekspediowali ratuj się kto może, prawda?
Nie o to chodzi, moglibyśmy po prostu zakupić kilka torpedowców. Odrzutowce, oto czego nam trzeba. Pokryjemy niebo odrzutowcami, będziemy ścigać porywaczy drogą powietrzną.
Musimy znaleźć bandytów, choćby nam przyszło dotrzeć do bieguna północnego. Wszyscy dostaniecie maksimum, aż do całkowitego wyczerpania zasobów Skarbu Państwa.
Myślę, że powinniśmy wyznaczyć wysoką nagrodę dla tego, kto dostarczy nam wiadomość o generale lub o porywaczach, albo naprowadzi co najmniej na jakiś ślad. Całkowita dyskrecja zapewniona.
Ile pan proponuje?
Hmm. Pół miliona pesos.
Świetnie. Wpuśćcie teraz dziennikarzy.
Proszę wszystkich o ciszę, już wchodzimy na wizję.
Dobry wieczór Państwu, witam wszystkich telewidzów i radiosłuchaczy zgromadzonych przy odbiornikach radiowych i telewizyjnych. Celem naszego dzisiejszego nadzwyczajnego programu będzie przekazanie całej Babelandii tragicznej nowiny o porwaniu generała, którego zasługi są powszechnie znane. Pij piwo rubia, pal papierosy idem. Generał został porwany w chwili, gdy po nabożeństwie w kościele świętej Teresy udawał się do pałacu parlamentu. Generał pojawił się na scenie politycznej Babelandii w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku, kiedy to został przewodniczącym Stowarzyszenia Półgłowych Pułkowników. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego był członkiem parlamentu. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku jest premierem rządu Babelandii. W swojej polityce zawsze kierował się nakazami ducha. Wszystkich ludzi traktował jak braci. Generał jest twórcą chrześcijańskiej koncepcji pracy. Kto nie pracuje, ten nie je. Prosimy teraz ekscelencję naszego przewodnika ojca i słoneczko. Pij piwo rubia, pal papierosy idem o kilka słów wypowiedzi.
Mam mało czasu do dyspozycji. Później omówię problem, który napełnia trwogą całą Babelandię. Nie traćcie wiary w rząd. Nie traćcie wiary we mnie.
Dziękujemy, ekscelencjo, za te słowa otuchy. Dziękujemy. Teraz przed mikrofonami wystąpi szef sztabu akcji nadzwyczajnej, minister obrony.
Wyznaczono nagrodę pół miliona pesos dla tego, kto wskaże bodaj najmniejszy ślad wiodący do kryjówki porywaczy. Nie poprzestaniemy ich nękać ani na chwilę. Nagra się dom po domu, pokój po pokoju, łóżko po łóżko. Zainstalujemy mikrofony pod pachami obywateli. Do służby wywiadowczej zaangażujemy pięćdziesiąt tysięcy gadów. Ja sam nie usnę, dopóki nie znajdę winnych i nie uratuję swego przyjaciela generała. Symbol, skarb, chwałę i szczęście narodu.
Co za głupcy. Więcej niż głupcy, łajdaki. Teraz mordercza żądza pokieruje krokami tej schizofrenicznej bandy. Nikt nie będzie bezpieczny, nikt nie będzie mógł żyć w spokoju. Trzeba ich powstrzymać. Tak, to jest nasze zadanie.
De niño aprendí a sudar, no conocí las escuelas, ni supe lo que es jugar. Me sacaban de la cama por la mañana temprano y al ladito de mi papá.
Co zamierzasz robić? Żyć. Życie nie jest celem, żyje się po coś. Jedyną drogą jest tworzenie. Zbrodnią nie zwyciężysz. Wiem, dokąd idę. Nie można pisać wierszy, gdy czołg żyga ogniem. Będę bił się do końca. Dla tej sprawy umrę i zmartwychwstanę. Po to, by świat należał do wszystkich.
Panie sekretarzu stanu, czy są jakieś nowiny?
Wspaniałe, ekscelencjo. Pański naród jest tutaj, na dole, zebrał się pod pałacem. Przybyli spontanicznie. Manifestacja prawie sto tysięcy.
Prawie dwieście tysięcy, panie sekretarzu stanu.
Naród pragnie wyrazić panu swoją solidarność w tej trudnej chwili. Ekscelencjo, słyszy pan?
Babelandczycy! Babelandczycy! Z całego serca dziękuję wam za przybycie. Jest to dla mnie dowód waszej solidarności. W kraju panuje spokój. Wszystko powraca do normy. Obywatele są z nami, wrogowie pod ziemią. I właśnie w takiej chwili mała grupka nędzników, takich jak ci zawszeni partyzanci, chce zasiać pośród nas panikę. Czy możemy na to pozwolić?
Ustanowiliśmy nowy kurs peso. Od dzisiaj obowiązuje dziesięć tysięcy pesos babelanckich za jednego dolara. W ten sposób za każdy owoc, za każdy kilogram naturalnego surowca będziemy dostawać góry pieniędzy. Dzięki temu zwiększymy import samolotów, okrętów, czołgów, armat, amunicji, specjalistów i tak dalej. Dokładnie przestudiowaliśmy proces trawienny boa dusiciela. Jak wiecie, przyjmuje on pokarm kilka razy do roku. I dobrze mu z tym. Zapewniam was, że jesteśmy w stanie zastosować podobny system żywienia w naszym kraju. W ten sposób my, Babelandczycy, skończymy raz na zawsze z obrzydliwym zwyczajem jedzenia trzy razy dziennie. I właśnie teraz, w momencie przemian obyczajowych, ma miejsce to godne pożałowania wydarzenie. Mąciciele, wrogowie postępu, nienawidzący najwyższe wartości narodu, porywają szefa sił zbrojnych!
Tak, słucham, minister obrony.
Mówi sekretarz stanu.
Tak.
Mam ważne wiadomości.
Słucham.
Za pięć minut będę w barze pod Minogą. Nic więcej nie mogę panu powiedzieć.
Dziękuję.
O, jest pan wreszcie! Sytuacja w kraju staje się bardzo poważna. Duch w narodzie upada. Powinniśmy jak najprędzej spotkać się wspólnie ze wszystkimi członkami rządu. Oczywiście bez ekscelencji.
Zgadzam się z panem, zgadzam. Zawiadomię resztę członków rządu. Panowie, tutaj możemy mówić całkiem spokojnie. Przejdźmy od razu do sedna sprawy. Warunki okupu. Dwa z nich możemy z łatwością wypełnić. Mam na myśli uwolnienie więźniów politycznych i pracowników uniwersytetu. Funt kości naszego drogiego ekscelencji to sprawa, o której nie warto wspominać. Prawdziwym problemem jest natomiast trzeci warunek Amautów. Dwieście uroczystych pogrzebów. Może to my będziemy pierwsi na ich liście. Może pan sekretarzu stanu?
Ma pan świętą rację. A więc co robić?
Przede wszystkim musimy zabezpieczyć sobie odwrót. Czy dysponujemy dziesięcioma samolotami?
Chyba tak.
Mam na myśli takie, które latają.
Nie, w takim razie nie.
Więc iloma?
Chodzi o sprawne?
Kończmy już.
Trzy.
Lepsze to niż nic. Dobrze, w najlepszy załadujemy się sami. W następny papiery wartościowe, biżuterię i pieniądze. W trzeci inne, mniej ważne dobra. I żeby były gotowe do startu na nasz rozkaz.
Proszę to zostawić mnie.
Jeżeli plany, które zaraz panom przedstawię, zawiodą, <laughs> wyjedziemy ipso facto, jak mawiał ekscelencja.
Znakomicie. A teraz zamieniamy się w słuch.
Przede wszystkim spróbujemy porozumieć się z Amautami.
Za Amautami?
<laughs> Jeżeli nam się uda, skoro tylko zgodzą się na dwa pierwsze warunki, zaproponujemy im zamiast dwustu tysiąc uroczystych pogrzebów.
To niedorzeczne!
Nie tak bardzo. My będziemy typować kandydatów. Jeżeli dziś wieczorem nie porozumiemy się z porywaczami, zostawiamy wszystkie i lecimy jak najdalej. Doszły mnie słuchy, <laughs> że siły zbrojne chcą się zbuntować. Zrzucają na nas całą winę. Musimy działać, nim będzie za późno.
Uwaga, uwaga, zaraz podamy bardzo ważny komunikat. Uwaga, uwaga. Stale jeszcze nie natrafiono na najmniejszy ślad generała, szefa sił zbrojnych Babelandii. Lotniska, punkty graniczne i porty morskie są w dalszym ciągu zamknięte. Wejść może każdy, wydostać się nikt. Dotychczasowe poszukiwania nie przyniosły rezultatu. Pij piwo rubia, pal papierosy, idem.
Jak mogłem pójść do partyzantki? Od razu widać, że straciłem pamięć. Jezus, dlatego iż był nędzarzem, nie miał gdzie przyjść na świat. Bogaci i możni prześladowali go od chwili urodzin. Król Herod, aby go zgładzić, kazał poderżnąć gardła wszystkim dzieciom w Betlejem. Całe swoje życie spędził u boku chorych, głodnych i spragnionych sprawiedliwości. To właśnie uprzywilejowani uwięzili go, skazali i ukrzyżowali.
Ni supe lo que es jugar. Me sacaban de la cama por la mañana temprano y al ladito de mi papá fui creciendo en el trabajo.
Sekretarzu stanu, czy wysłał pan orędzie do porywaczy?
Tak jest. Moje gady zdadzą mi niebawem meldunek o przebiegu akcji.
Niezależnie od powodzenia ich misji uważam, że każdy z nas powinien na własną rękę spróbować dostać się do kwatery Amautów.
Myślę tak samo jak pan.
Mów.
Kim pan jest?
Nieważne.
Czy jest pan dowódcą amautów? Czy jesteśmy sami?
Jakie to ma znaczenie?
Chciałbym przedyskutować pewne sprawy w sposób dyskretny i tajny.
Hmm, tutaj nie ma tajemnic.
Przychodzę z propozycją. Mogę wypełnić warunki, które postawiliście.
Wszystkie?
Wszystkie. Dostarczyć ekscelencję, żebyście wzięli kości, jakie sobie tylko życzycie. Wydać rozkaz, aby wypuszczono na wolność kogo tylko zechcecie. Dostarczyć tych, których przeznaczycie do uroczystych pogrzebów.
Znakomicie. Nie wiedziałem, że generał ma tak wiernych przyjaciół.
<laughs> Nie chodzi o niego, chodzi o mnie!
<laughs> Nie rozumiem.
Wszystko to ofiaruję w zamian za pozwolenie opuszczenia kraju wraz ze wszystkim, co do mnie należy. Pod pretekstem spotkania z wami sprowadzę ekscelencję, dowódców wojskowych i oczywiście moich kolegów. Postaram się, żeby nas wszystkich ujęto. Następnie wypełnię wasze żądania, a kiedy tamtych zamkniecie, <laughs> mnie zwolnicie. Mam kilka samolotów gotowych do drogi. Wyjadę z kraju.
A co z generałem?
Najlepiej będzie, jak wszelki ślad po nim zaginie.
Kim jesteś?
Sekretarz stanu, do usług ekscelencji. Czy rozmawiam z dowódcą Amautów?
Tak.
Przychodzę z pewną propozycją. Mogę wypełnić warunki, które postawiliście.
A co z generałem i ministrem obrony?
Najlepiej będzie, jak wszelki ślad po nich zaginie.
Zdjąć im z oczu opaski.
Zupełnie jakbyśmy się umówili, prawda?
Mieliśmy taki sam pomysł.
Dobrze, że jesteśmy wszyscy razem.
Dość! Jesteście zdemaskowani. Dzięki bezpośredniej transmisji nadawanej przez naszą rozgłośnię cały kraj mógł wysłuchać waszych propozycji. Cała Babelandia jest oburzona. Zlinczowano by was, tym bardziej, że ekscelencja w trakcie transmisji zmarł na zawał serca.
Czy to pewne?
Absolutnie.
Potworne, to już katastrofa!
<laughs> Czy w dalszym ciągu chcecie znaleźć się na wolności?
Nie!
Nie, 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 nie.
Proszę wszystkich o ciszę, już wchodzimy na wizję.
Dobry wieczór Państwu. Za chwilę przeprowadzimy rozmowę z nowym szefem państwa, generałem Fulgido. Pij piwo, rubia, pal papierosy, idem. Panie prezydencie, co pan uczyni z członkami dawnego reżimu stosującego w praktyce zasady niesprawiedliwości społecznej i nieposzanowania wolności obywatelskich? Kraj domaga się surowych kar.
Osądzi ich naród. Zapewniam, że jeżeli będziemy mieli jakiś wpływ na wyrok, nie zostaną skazani na śmierć. Śmierć to nie kara, albo też kara niewystarczająca. Muszą żyć, aby wziąć udział w przemianach, jakie zajdą w Babelandii. Zresztą jesteśmy przeciwni karze śmierci.
Nigdy nie uznawaliśmy przemocy.
A więc, skoro tak się tym szczycicie i uważacie się za czystych, niewinnych i pełnych skrupułów, dlaczego stosujecie partyzantkę i porwanie jako metodę walki?
Zostaliśmy doprowadzeni do ostateczności, a zresztą czy mamy inną drogę? Czyż ci, którzy pragną hamować postęp, nie posiadają wewnątrz i poza granicami wszelkich środków, aby nas zniszczyć? To, co dokonało się dzisiaj, to zaledwie część złożonego procesu. W końcu nie chodzi nam o skorygowanie ludzkich postaw. Ludzie przychodzą i mijają niczym podmuch wiatru. Występujemy przeciw statycznym strukturom i reakcyjnym systemom. Zmiana jednej grupy rządzącej na drugą, może jeszcze gorszą, niczego nie załatwi. Chcemy rządów, które pozwolą zbudować albo same zbudują nowe społeczeństwo, gdzie będzie można żyć. Chcemy, ażeby świat należał do wszystkich, nie tylko do nielicznej grupy uprzywilejowanych.
Por la mañana temprano y al ladito de mi papá fui creciendo en el trabajo. Con mi pura habilidad me las di de carpintero, de estucador y albañil, de gaspiter y tornero.
szesnastego marca, godzina dziewiąta trzydzieści. Generał udaje się do Pałacu Parlamentu. Na skrzyżowaniu ulic Alemea i Providencia limuzynę, którą jedzie generał, wyprzedza biały Fiat sto dwadzieścia osiem. Gwałtownie hamuje. W tym momencie za drzew wyskakują osobnicy w mundurach pilotów i sieką z pistoletów maszynowych do jadącego za limuzyną auta z eskortą. W operacji bierze udział dwunastu bandytów. Całością kieruje młoda kobieta. Napastnicy wyszarpują generała z jego samochodu, wtłaczają do czekającego obok, który rusza pełnym gazem.